Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Zapraszam Państwa na cykl Sztuka kochania i za chwilę już obejrzymy film Pedro Almodóvara zatytułowany Zwiąż mnie. Z tej okazji moimi gośćmi są dzisiaj seksuolożka pani Alicja Długołęcka i krytyk filmowy Jacek Szczerba.
Witam.
Witam.
Skorzystam z pani obecności w naszym cyklu i przede wszystkim chciałbym się na samym początku spytać pani, jak to jest, że my widzowie tak bardzo lubimy, czekamy na tak zwane momenty, czyli sceny erotyczne w kinie.
No, powodów na pewno jest wiele, ale podstawowym jest to, że możemy nimi nakarmić swoją wyobraźnię, czyli y, możemy się zidentyfikować z tymi scenami, może nawet czasem niedosłownie, ale wypełniać swoją wyobraźnię obrazami, z których potem możemy y, korzystać. Y, I to jest, myślę, podstawowy powód. No, mogłabym, prawda, temat rozwijać, jakie są potrzeby w tym względzie kobiece, jakie męskie, bo, bo chyba się jednak pod tym względem różnimy. Ale, ale również obrazy mogą służyć tak naprawdę karmieniu swoich kompleksów, jakichś demonów i wtedy no, rezultaty będą przeciwne.
No właśnie, to moje pytanie może zabrzmiało idiotycznie, chociaż mogę sobie wyobrazić taką sytuację, w której ludzie, widzowie nie lubiliby, unikaliby tychże scen, mhm. chociażby dlatego, żeby nie narażać się na pewnego rodzaju frustrację, bo to oto kto inny kocha się, jemu przypadła ta rozkosz, a ja tylko patrzę z boku. Jednak tutaj musi dochodzić do jakiegoś mechanizmu psychologicznego, który pozwala nam na uciechy wojerystyczne podglądacza bez frustrowania się.
Mhm.
Przypomniał mi się Woody Allen, oczywiście w takich sytuacjach najlepszy. Nie pamiętam, w którym filmie, który mówi, że właśnie miał taką wizję, że on jest i ma, zażywa przyjemności z Sofią Loren i z Giną Lollobrigidą bodaj, to jest chyba jedyny przypadek, gdzie te panie są razem w jednej scenie, więc sam sobie je wymyślił.
Rozładowanie atmosfery.
Więc właśnie zastanawiam się dobrze, okej, więc czerpiemy przyjemność albo karmimy swoje kompleksy. Jak to jest w przypadku Almodóvara? Czy mamy przyjemność patrząc na ten seks w Zwiąż mnie, czy raczej on nas peszy i chcielibyśmy od tego uciec?
Mhm. Ach, i to jest cudowne właśnie w tym kinie, że, że on otwiera w niesamowity sposób pole do wyobraźni, i zwłaszcza biorąc pod uwagę, że on tworzył swoje filmy dwadzieścia trzydzieści lat temu.
I to było niezwykle, myślę, ożywiające i otwierające pewną przestrzeń, która się wiąże z tematem seksualność ludzka generalnie.
No właśnie, jaką perspektywę ożywczą, co takiego świeżego do tematu kino erotyczne, erotyka na ekranie wniósł Almodóvar? Panie Jacku.
Ja bym od tego zaczął, że to jest jakby Almodóvar wczesny, taki, którego ja bardzo lubiłem, znaczy radosny. Ja rozumiem, oczywiście można by taką ideologię zbudować, że to wynikło po części z tego, że to jest taka Hiszpania, która się może poczuć swobodnie wreszcie. Franco umarł i teraz możemy już po całości. Najpierw był to undergroundowy ruch, ta Movida, że madryckie podziemie kulturalne, w którym uczestniczył Almodóvar, a potem to się mogło przenieść już na, na powierzchnię i on mógł takie filmy kręcić. Więc dla mnie Almodóvar się objawił razem z filmem Kobiety na skraju załamania nerwowego, czyli taka erupcja właśnie swobody obyczajowej, poczucia takiej wolności, dowcipu na każdy temat, szaleństwa pewnego. I to zostało tam zapisane i tutaj mamy jakby kontynuację tego motywu, czyli taki radosny, dowcipny i erotyczny Almodóvar. Oczywiście no, musimy powiedzieć krótko, że mamy film taki, że wchodzi młody człowiek grany przez Banderasa z zakładu psychiatrycznego po to, żeby spotkać swoją ukochaną, wymarzoną gwiazdę kina erotycznego.
Kobietę, którą tylko raz spotkał.
Raz spotkał w sytuacji dwuznacznej, tak, i teraz chce ją jakby znowu namierzyć, jakby uwięzić i chce uczynić z niej kobietę swojego życia.
No, zbliżył się, tak.
Oczywiście ja bym się bał przed interpretacją tego filmu, bo Almodóvar taki zwłaszcza wczesny,
Nie, przepraszam, on, ona już jest kobietą jego życia. On chce ją przekonać, że on jest mężczyzną jej życia.
znaczy jest, ale w sensie tak, żeby powinna nią być, żeby ona też to uwierzyła. No bo to jest taki radosny, odjechany Almodóvar, przerysowany od kolorystyki przez postaci. Wszystko jest tutaj jakby przekroczeniem pewnym, ale możemy bardzo łatwo tak sobie powiedzieć. No proszę bardzo. Ja wiem, że zaraz się narażę na śmieszność, ale trudno. Kim jest ten bohater? Mo- jaki, jaki obrazek wisi nad łóżkiem gwiazdy kina erotycznego? Motyw serca Chrystusa. Czy to nie jest Chrystus ten bohater? Po, przychodzi z posłaniem miłości.
Tak.
Jest potem pobity, ma takie właściwie stygmaty, jakby był na krzyżu. Ona jest jawno grzesznicą, którą on próbuje nawrócić, jest Marią Magdaleną. To jest jakby aż za proste. Almodóvar się tym bawi oczywiście.
Właśnie się zastanawiałem, na ile to jest zabawa, na ile nie, bo skoro już o tym mówimy, film otwierają napisy czołowe na tle Matki Boskiej Jezusa Chrystusa w słynnej scenie w wannie, kiedy Victoria Abril puszcza sobie tego płetwonurka, wykorzystując go niczym wibrator, jednak jest krzyż na jej piersi, więc tutaj te symbole chrześcijańskie
Tak. Jest wibrator i krzyż. Mhm.
Ale on sobie pozwala właśnie mieszać wszystko z wszystkim, bo czuje się wolny, że że cokolwiek
silnie. Ale czy to jest za...
Dokładnie, znaczy, ale to jest cudowne w tym kinie, bo
zechce.
Hmm.
on moim, moim zdaniem tak, po pierwsze wprowadził genderyzm, a może nawet teorię queer do, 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 do kina. Tak naprawdę jest prekursorem, jakby można zobaczyć, na czym to tak naprawdę polega.
No właśnie, na czym to tak naprawdę polega?
Poczuć e, zabawy w płcią, e, podkreślanie jakby po, płynność tych granic, dokładnie.
Płynność tych granic.
E, ale te sceny, o których wspominamy, wydają mi się strasznie ważne, ponieważ właśnie w taki prześmiewczy, ale jednocześnie lekki sposób integrują seksualność z miłosierdziem, z uczuciem, z przywiązaniem. Znaczy, i to jest doskonale w tym filmie pokazane. Fajnie, że jeszcze w taki lekki sposób.
Ja bym powiedział jeszcze jedną rzecz, że dla mnie ma tę przewagę nad wieloma innymi reżyserami jasno określonymi, jeśli chodzi o płcie, Almodóvar taką, że on jest zainteresowany i jednym, i drugim. To znaczy on kocha i tego faceta, i tę kobietę.
Tak. I tą kobietę.
Tylko oczywiście on też siebie pakuje, żeby było tak w sposób przerysowany po raz kolejny. Mamy tam reżysera, który jest zakochany w gwieździe, którą obsadzą, ale reżyser jest sparaliżowany i nie może z nią seksu uprawiać, on ją może tylko filmować i się nią upajać. I to jest dla mnie jakby odwzorowanie Almodóvara. To znaczy, że on wie, że jakby on jest gdzie indziej ulokowany, to nie znaczy, że jej nie pożąda, nie jest w niej zakochany, ale nic z tego nie wyniknie w sensie bezpośrednim.
To jest niesamowite w jego filmach, że jest tyle ciepła i życzliwości wobec tego, co różnych zjawisk, które są powszechnie odrzucane społecznie. Bo my tam postrzegamy właśnie prostytutkę jako no, kobietę, która odkrywa siebie nawet właściwie można powiedzieć w, w roli tradycyjnej. Mężczyznę, który wyszedł z, z zakładu psychiatrycznego, a jest właśnie wchodzi w rolę Chrystusa. Osoby, postaci, które nie wiadomo, czy są kobietami, czy są mężczyznami. I to, co jest dla mnie osobiście ważne w tym filmie, to też jest takie odczarowanie seksu samego w sobie, takiego soczystego seksu, który, który, który przestaje być w jego filmach grzeszny, właśnie przez, przez
Wszystko jest radosne.
Właśnie czekałem, aż chciałem, słuchajcie, użyć tego słowa, chociaż mówi pani o radosnym, miłosiernym seksie, to właśnie wydaje mi się, że to, co nam taką przyjemność widzom sprawia w tych filmach, to jest właśnie bezwstydność i bezgrzeszność Almodóvara w podejściu do seksu.
bo wszystko jest radosne i miłosierne tak naprawdę.
On przekracza różnego rodzaju granice, jednocześnie mówiąc, jeżeli podniecenie, pożądanie jest prawdziwe, to ja wybaczam. To ja nawet nie muszę wybaczać.
Nie ma poczucia, nie ma poczucia winy.
Prawdziwe, to jest słowo klucz, tak.
To ja nie czuję poczucia winy.
Tak.
Jestem po stronie Banderasa, który de facto przecież jest porywaczem, gwałcicielem, no, szalonym jakimś człowiekiem, który więzi tą kobietę, ale dochodzi do odwrócenia rol.
Ale on robi coś jeszcze, to znaczy potem idzie moim zdaniem jeszcze dalej. Taki jest motyw klasyczny, europejski. Jest wieża jakby na końcu, gdzie odnajdują dwie kobiety Banderasa. I to jak on jest jakby królewną, do której przyjeżdżają dwaj rycerze, żeby ją uwolnić z niewoli. Czyli to kobiety uwalniają faceta, a nie odwrotnie.
Tak, uwalniają.
Czyli nastąpiła zamiana ról. Ale jakby Almodóvar wszystko właśnie, jemu wszystko wolno. To jest dla mnie to istotne, że on ma taką świadomość, że nie ma żadnych zahamowań, że jemu się może wszystko, co urodzi mu się w głowie, on to może nam pokazać.
Tak, bo tutaj jest inte, integracja z jednej strony motywów katolickich, a z, ale z drugiej strony perwersji, prawda?
No.
Bo wiązanie nam się też kojarzy z, kojarzy z perwersją. Oglądając film jakby odkrywamy, że chodzi o coś kompletnie innego.
No nie, no ale... Bo to nie może być tak, że hura, umarł Franco, wszystko wolno. Jednak cała ta podświadomość. Chyba od...
Dla mnie to, to odreagowanie pewnego uciemiężenia, no jednak, że czegoś nie wolno było, no, że mogliśmy o tym myśleć, ale to nie mogło znaleźć ujścia.
Tak.
Teraz znajduje ujście, zwłaszcza w sytuacji człowieka, który właśnie jest jakby jeszcze troszeczkę inaczej ulokowany płciowo. To znaczy, że on opowiada historię o obojga płciach, ale jest jakby po stronie być może, przepraszam, mniejszości. No. Więc ma inną perspektywę.
Ja się raz, ja się właśnie zastanawiałem nad jednym tylko w tym wszystkim, będąc wielkim wielbicielem jego kina od lat. Dlaczego ten człowiek, który idzie na całość, pokazuje nam w zbliżeniach nagość, łono yy, Victorii Abril yy, z tym płetwonurkiem, dlaczego on, pokazując tam tego pięknego Banderasa, nie rozbiera go do końca? Zastanawiam się, czy nawet Almodóvar w pewnym momencie musi się gdzieś zatrzymać, czy istnieją jeszcze silniejsze tabu w kinie, których nawet on nie może pokonać.
No w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym być może, że to po prostu o to chodzi, że, że tak,
Może to są producenckie
Względy komercyjne
tak, że, me, że męski
ograniczenia, ale...
moim zdaniem.
Słucham?
penis, tak, nie.
Względy komercyjne. Że to już nie, to byłoby nie do przyjęcia.
Tak, tak.
Że już jest dosyć, znaczy przez jakby ten świat, który musi odebrać ten film.
Ale przez kogo? Dla kogo?
No. To jest też biznes, on ma firmę rodzinną, on musi zarabiać. To nie jest tak, że to jest artysta, któremu socjalistyczne państwo daje pieniądze i może wydawać na prawo i lewo. On ma towar, to też jest ważne. Brat przyjdzie, Augustyn, powie mu, kolego, sorry, tego nie możemy pokazać. No przepraszam cię bardzo.
Pani Alicjo, dlatego pani tu potrzebujemy.
Mhm.
Dlaczego to jest nie do przyjęcia?
Ludzie nie lubią zmian. Ja myślę, użyłam tu słowa tradycja, czyli że, że właśnie kino jednak jest męsk-, było, było, przepraszam, męską sprawą i służyło karmieniu me-, bardziej męskiej wyobraźni, czyli no te, te filmy, które są filmami kultowymi, historycznymi, no jednak, jednak opierały się na zachwycie nad seksapilem kobiecym, a, a nie męskim, czymkolwiek byłby ten męski. Te motywy się dopiero pojawiają tak naprawdę od lat dziesięciu, dwudziestu w, w kinie w sposób wyraźny.
No właśnie, czyli w kinie nadal panuje średniowiecze, a potrzebujemy odrobiny antyku.
No może nie aż tak, ale...
Będę protestował.
Znaczy nie, ja myślę, że, że perspektywa pokazywania kobiecej seksualności to jest jednak nowe zjawisko w kinie. Nie przez mężczyzn. Albo przez mężczyzn w, w kobiecy sposób, bo myślę, że tutaj Almodóvar właśnie jest prekursorem i dlatego kobiety tak kochają to, to kino.
A o czym pani pomyślała, kiedy pani powiedziała pokazywanie kobiecej seksualności w kinie współczesnym? O, o, o.
Chodzi mi o kobiecą perspektywę. Coś tak, coś co karmi kobiecą wyobraźnię.
Ale o jakich... Ale ja właśnie nie wiem, mam pustkę w głowie, nie mogę przypomnieć sobie żadnego filmu.
No ja myślę o zjawiskach związanych z pornografią kobiecą, bo myślę, że w, w kinie no, tym głównego nurtu, no moglibyśmy się tu wspólnie zastanowić.
Głównego nurtu.
No ja nie jestem krytykiem filmowym, więc...
Ale mamy krytyka filmowego ze sobą.
Ale tak, może właśnie jest taki film?
Który się panu tak kojarzy z perspektywą.
Kobiecy punkt widzenia ze śmiałą erotyką. Wydaje mi się, że ten Almodóvar, no cały czas na nim spoczywał wtedy przynajmniej, nie wiem czy dzisiaj jeszcze, obowiązek no, przesunięcia trochę tych granic, no.
Jednak? Mhm. Tak.
Troszeczkę odwrócenia tego męskiego punktu widzenia. Teraz nie wiem, czy dużo kobiet pojawiło się w kinie, niestety, które
Znaczy dla mnie drugim reżyserem takim jest Lars von Trier, ale, ale, to, ale też gdyby był kobietą, no to było, to byłoby to, tak, tak.
gdyby był kobietą, wielbimy go.
To może przyjmijmy, że Almodóvar jest jednak kobietą, tylko w przebraniu.
Mhm.
Czyli mówi pani, że od strony pornografii kobiecej zaczyna się rewolucja, bunt.
Zaczyna się nurt, tak, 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 zaczyna się bunt, bunt kobiecy przed przedstawianiem, tak.
Bo jest się przeciwko czemu buntować, prawda?
Jest, no jest, jak widać jest, jest.
Kino jest dzierżone, przy sterze stoją mężczyźni i stali.
Mhm. Taki być może, no można sobie zadać pytanie, że, że kobiety też by potrzebowały, zresztą ten, ten nurt jest widoczny, realistycznych scen, w których przedstawiany jest mężczyzna takim, jakim jest.
Mhm. Panie Jacku.
Muszę tak przywołać taki film, który być może się wydaje zupełnie nieprzystający do tego, o czym tu mówimy.
Mhm. Mhm.
Nazywał się on Ben Hur i był nakręcony w roku pięćdziesiątym dziewiątym.
Mhm. Przez Williama Wylera, tak?
Tak.
Tak, i tam jest taki właśnie taka anegdota prawdziwa z planu, to Gore Vidal, który tam był jednym z autorów scenariusza, homoseksualny pisarz, zaproponował nagle, żeby wytłumaczyć aktorom grającym główne role, Messale i Ben Hura, że między nimi jest związek homoerotyczny.
Mhm.
I powiedziano to Stephenowi Boydowi, który grał Messale, ale wtedy on powiedział, dobrze, ale nie mówcie tego Charltonowi Hestonowi, bo on was zabije.
Mhm.
To znaczy, że ktoś akceptował taką ewentualność, a ktoś raczej, tak jak go odbierano wtedy, by ją odrzucił.
Tak.
Ale to nie było tak, że kino mainstreamowe się jakby tym nie zajmowało, tylko że może nie wprost, kamuflaż,
Mhm.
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 ale to są bardzo silne sygnały i myślę, że są całe takie ciągi, które właśnie w tego rodzaju kinie wynajdują podobne tropy, które są tak puszczone delikatnie, ale jednak istnieją, więc nie, tu bym tego nie...
Mhm.
To nie jest tak, że wszystko się stało za Almodóvara dopiero.
Na samym końcu chciałbym panią jeszcze, pani Alicjo, spytać o następującą rzecz. Jeżeli kino w jakiś sposób jest zwierciadłem przemian obyczajowych, które mają, mają miejsce naokoło, to czy czeka nas w najbliższym czasie jakaś rewolucja?
Mhm.
Czy kino już wszystko powiedziało i pokazało, jeśli chodzi o sferę intymną i, i, i erotykę, czy właśnie czeka nas jakiś przewrót?
Na szczęście, na szczęście wiele nas przewrotów czeka. Ja w to głęboko wierzę, bo to jest wpisane w przemiany, które się dzieją tu i teraz. Jest ich bardzo wiele. No, na, na pewno jest czas na głos kobiet, ale, ale też na nowy głos mężczyzn. Jestem jego ba- niezmiernie ciekawa, co to będzie.
Co to może być? Ale w jakim sensie? Może, bo to teraz...
To będzie odpowiedź. Znaczy nie, ja nie wiem właśnie i dlatego to jest ciekawe.
Ale jeśli mówi pani głos kobiet, to chodzi nam o to, żeby dopuścić kobiecy punkt widzenia?
Tak, tak. I, i myślę, że mężczyźni na to, na to odpowiedzą i tego jestem jeszcze bardziej ciekawa. Jaka to będzie odpowiedź. Też w kinie.
Czekając na ten moment, na razie zanurzmy się w świecie Pedro Almodóvara, film Zwiąż mnie.
Tak. Mhm.
Zapraszamy.